dziewiętnastego październik dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jesteśmy na rybkach. Łukęcin. Wczoraj ostro falowało, dzisiaj może spokojne. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie.
Jednak.
Pięknie.
Super, cieszy mnie to bardzo.
Jest kolega. Artur też złowił rybę. O, i to nie byle jaką, panie. O kurczę. Potwór normalnie.
Olbrzymia.
Olbrzymia.
Ale branie było widać ładne.
No i super. Sebastian się rozstawił po mojej lewej stronie. Artur po prawej. A ja w środeczku. O, Artur ma jakąś rybę. O, jest rybka. Ładna fląderka. Super. Super. No, nareszcie. Super. Proszę, Sebastian ma jaką piękną rybkę. Kurczę, ale sztuka, pokaż ją. Ale piękna.